Max uciekł z domu, gdy miał 14 lat. Miał dość ciągłego pijaństwa rodziców, które często kończyły się napaścią na niego. Chłopak był chudy i nie był w stanie uderzyć ojca. Max dostał pracę i wynajął pokój w akademiku, ale w ciągu 2 lat tak zrujnował sobie zdrowie, że wyrzucono go z pracy. Nie miał z czego zapłacić za mieszkanie i Max wylądował na ulicy. Rozważał powrót do rodziców, choć wiedział, że oni go nie szukają. Pewnego dnia przyszedł do miejsca, w którym kiedyś mieszkał. Sąsiadka powiedziała mu, że mieszkanie zostało zabrane, a jego rodzice wyjechali na jakąś wieś i nie zostawili kontaktu. Max nie zaczął tłumaczyć, że ma problemy zdrowotne i że teraz nie ma gdzie mieszkać. Mało kto mu uwierzy, a co dopiero pomoże. Chłopak znalazł się w opuszczonym domu i tam zamieszkał. Miał 17 lat i miał nadzieję, że jego życie nie będzie długie. Gdy Maxa obudził zapach spalenizny, od razu zrozumiał, co się stało, a gdy usłyszał trzask drewna, natychmiast skoczył na nogi. Dom płonął, a ludzie stali i patrzyli się. Niektórzy naoczni świadkowie filmowali na kamerze to zdarzenie. Syreny oznajmiły, że ratownicy są blisko. Max zrozumiał, że nie ma tu nic do roboty i postanowił odejść niezauważony. Ale nagle zobaczył w płonącym domu dziewczynkę walącą pięścią w szybę ze łzami w oczach. Tłum szeptał, czy strażacy zdążą? Max nie rozumiał, dlaczego ludzie mają tak zimne serca. Dziecko potrzebowało pomocy, a sekundy były ważne. Max wspiął się na górę i próbował ocenić sytuację. W pomieszczeniu unosił się gęsty dym, a dziewczynka kaszlała. Była blada i mogła się udusić. Chłopak postanowił wybić okno i wyciągnąć ją na zewnątrz, zanim do pokoju wedrą się płomienie. Max zaczął krzyczeć: przesuń się na prawo. Dziewczynka posłusznie wykonała jego polecenie, a facet natychmiast uderzył łokciem w szybę, przez co kłujący ból ogarnął jego ranę. Chłopak zaczął pospiesznie pozbywać się wystających kawałków pęknięć szkła, a gdy uwolnił wystarczająco dużo, wyciągnął ręce do dziewczyny. Max krzyknął: chodźmy szybciej! Do pomieszczenia wdarły się płomienie i zaczęły szybko zbliżać się do nich. Przerażona dziewczynka rozejrzała się i pobiegła do okna. Max objął ją ostrożnie po pachy i wyciągnął przez okno, aby przypadkiem jej nie zranić. Przycisnął ją do siebie i zaczął ostrożnie schodzić. Przybyli strażacy i zaczęli gasić pożar. Max próbował przekazać przerażoną dziewczynkę jednemu ratownikowi, ale ona trzymała się go bardzo mocno. Powiedział do niej: wszystko będzie dobrze. Dziewczynka uśmiechnęła się. W jego oczach pojawiły się łzy. Mężczyzna zauważył krew na dłoniach dziecka. Uznał, że jest ranna i wysłał ją do lekarzy, którzy przybyli na ratunek.
Max dotarł do swojego opuszczonego domu, usiadł na swoim obdrapanym materacu i dopiero teraz zauważył, że z jego dłoni kapie krew. Był tak przejęty, że nawet nie poczuł bólu, który teraz dosłownie rozsadzał jego ciało. Ze starego plecaka wyjął prosty arsenał medyczny, bandaże i wodę utlenioną. Zaczął wypełniać swoje rany wodą utlenioną. Niektóre z cięć były bardzo głębokie. 9 lat później Max obudził się w szpitalnym łóżku. Lekarze mrugnęli coś w stylu: dlaczego ta kobieta musiała spanikować i wezwać karetkę? Byłoby o jednego bezdomnego mniej i świat by nie cierpiał. Wtedy przypomniał sobie szczery uśmiech dziewczynki, którą uratował lata temu. Jej wdzięczność rozgrzewała jego serce. Ta wdzięczność zdawała się mówić chłopakowi, że nie żyje na próżno na tym świecie. Max ponownie próbował ułożyć sobie życie i znaleźć pracę. Miał problemy z dokumentami. Zgubił je razem z plecakiem i teraz był nikim. Chłopak bał się iść na policję. Miał nadzieję, że to wszystko się skończy. Gdy Max wychodził ze szpitala i patrzył na tłum przechodniów, jego wzrok zatrzymał się na dziewczynie, która patrzyła na niego w szczególny sposób. Była ładna i szczerze się uśmiechała. Max pomyślał, że tak nie może być i opuścił głowę, próbując ukryć swoje oczy. Dziewczyna nie odeszła, ale nadal stała i patrzyła na niego. Wkrótce odważyła się podejść bliżej. Dziewczyna ostrożnie zapytała: proszę mi powiedzieć, czy 9 lat temu uratował pan dziewczynkę z płonącego domu? Dokładnie to była ona. Max nie wierzył własnym oczom i uszom, jakby go zwodziły. Odpowiedział sucho, nie podnosząc głowy. Nie, pomyliłaś mnie z kimś. Dziewczyna przykucnęła obok niego, starając się spojrzeć w jego oczy. Proszę, pokaż mi swoje ręce. Max nie chciał pokazywać swoich pokrytych bliznami dłoni, ale sama dziewczyna delikatnie dotknęła jego rąk i odwróciła je dłońmi do góry. Szepnęła z jakąś nieuchwytną radością w głosie. To byłeś ty, to byłeś ty, chłopak powiedział. Tylko nie płać mi pieniędzy. Gdzie ty poszedłeś? Przez 9 lat szukałam cię. Oglądałam filmy i wiadomości, w których twoja twarz migała tylko kilka razy. Spodziewałam się, że pewnego dnia znajdę cię. Stephanie, tak miała na imię dziewczyna, która próbowała namówić Maxa, żeby poszedł z nią, a wtedy złapała go za rękę i zaczęła ciągnąć za sobą. Chcę cię nakarmić pysznym obiadem. Pozwól mi to zrobić. Mój ojciec pracuje w policji. Pomożemy ci się urządzić tak, żebyś nie mieszkał na ulicy. Wiesz, jak przekonać. Kiedy Max przyszedł do domu dziewczyny, doprowadził się do porządku. Spojrzał w lustro i cofnął się, bo nie poznał własnego odbicia.
Mężczyzna wyglądał dobrze i śmiało można było powiedzieć, że jest przystojny. Pomyślał, że bajki nie trwają wiecznie i wkrótce stanie się tym, kim był rano. Ale wszystko okazało się inaczej. Ojciec Stefanii okazał się surowym, ale dobrym człowiekiem. Pomógł Maxowi odzyskać dokumenty i zbeształ go za to, że wtedy uciekł. Potem od razu mu pomógł. Stefani wypowiedziała te słowa, które kiedyś powiedział jej Max. Los dał ci drugą szansę. Być może rzeczywiście tak było. Ojciec dziewczyny załatwił Maxowi pracę jako ochroniarz i wysłał go na studia, aby otrzymał licencję zawodowego ochroniarza. Max był zadowolony, że teraz miał pracę i małe mieszkanie, które mógł wynająć. Chłopak postanowił, że nie zmarnuje tej szansy, ale mądrze ją wykorzysta. Nie chciał wracać na ulicę. Stefani starała się jak mogła, aby Max nie wrócił do miejsca, w którym zaczął. Dała mu telefon i często do niego dzwoniła, interesując się, jak sobie radzi w pracy i w szkole. Czasami przychodziła do jego domu, by oglądać z nim filmy. Max przeszedł okres próbny, otrzymał pierwszą pensję i postanowił zadzwonić do dziewczyny. I tak ich przyjaźń przerodziła się w miłość, a potem w małżeństwo.